Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Jezu, zmartwychwstały ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Jezu, zmartwychwstały ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Jezu, zmartwychwstały ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie.
Panie Jezu, święty Piotr w swoim nauczaniu, po tym jak dokonał znaków w Twoje imię, uzdrowił chromego. Znaków, którym Ty uczyniłeś go na nowo, bo on od tej chwili już nie rozpacza, ale uwielbia Cię całym sercem, uwielbia Cię za wszystkie radosne i trudne doświadczenia swojego życia. Pozwól, Panie, że teraz w chwili ciszy uwielbimy Cię w naszych sercach, bo pragniemy prosić Cię także w tym spotkaniu i w naszym życiu, żebyś wszystko odnawiał, jak powiedział święty Piotr w swoim nauczaniu.
Pokutujcie więc i nawróćcie się, aby grzechy wasze zostały zgładzone, aby nadeszły od Pana dni ochłody, aby też posłał wam zapowiedzianego Mesjasza, Jezusa, którego niebo musi zatrzymać aż do czasu odnowienia wszystkich rzeczy. My także pragniemy prosić o łaskę pokuty, nawrócenia, o łaskę należenia do Ciebie umysłem, sercem i wszystkim, czym jesteśmy i co kochamy. Abyś Ty przyszedł do nas, Panie, zmartwychwstały i przemienił ten świat, aby on był całkowicie Twoim. W cichości serc bądź uwielbiony. Panie Jezu, kiedy spotykasz się z apostołami w wieczerniku, po tym jak pozbierałeś niektórych spośród Twoich uczniów, którzy nie zrozumieli znaczenia męki, śmierci i zmartwychwstania, po tym jak ich spotkałeś, przywróciłeś ich do wiary, do ufności pokładanej w Bogu, a oni z radością wrócili do wieczernika, aby podzielić się tą radością, że Ty wkroczyłeś na nowo w ich życie, że Ty nie umarłeś, że żyjesz, że umarłeś, ale że żyjesz i że równocześnie przychodzisz po to, żebyśmy rozpoznawali i ufali, że Ty jesteś z nami. Dlatego w tym naszym dzisiejszym spotkaniu pragniemy rozradować się Twoją obecnością, bo Ty do nas przychodzisz. Czy to wtedy, kiedy jesteśmy strwożeni i wylękli, czy to wtedy, kiedy martwimy się o to, co będzie z nami, co będzie z dziećmi, z młodzieżą w przyszłości, co będzie tutaj na świecie, czy nie zapanuje wojna. Panie Jezu, Ty przychodzisz i przynosisz nam Twoje orędzie. Pokój wam. Niech ten pokój zstąpi do naszych serc.
Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść. Zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Dzięki składajmy Mu, bo wieczna jest Jego łaska. Z grobu powstał dziś Pan, a noc jest pełna blasku. Chcę dziękować Mu i chcę Go dziś błogosławić. Jezus mój Pan i Bóg, On przyszedł, aby nas zbawić. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść. Zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Lepiej się uciec do Pana, niż zaufać książętom. Pan moja moc i pieśń, podtrzymał, gdy mnie popchnięto. Już nie będę się bać, cóż może zrobić mi śmierć? Nie, nie lękam się i śpiewam chwały pieśń. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść. Zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Odrzucony Pan stał się kamieniem węgielnym. Pan wysłuchał mnie, On jest zbawieniem mym. Cudem staje się noc, gdy w dzień jest przemieniona. Tańczmy dla Niego dziś, prawica Pańska wzniesiona. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść. Zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć.
Panie Jezu, niech Twój pokój zstąpi do naszych serc. To jest pierwszy punkt z Twojego spotkania z nami, z Twoimi uczniami. Ale też są i następne. W cichości naszych serc pragniemy zapraszać ten pokój, ale także, tak jak mówisz, pragniesz, abyśmy popatrzyli na Twoje ręce i nogi. Popatrzyli z daleka, ale gdyby jeszcze tego było mało, Ty mówisz, ja jestem, popatrzcie na moje ręce i nogi, żebyście mogli mnie rozpoznać. To ja jestem. Ale potem mówisz także, dotknijcie mnie i przekonajcie się, to ja jestem. Panie Jezu, my przychodzimy do Ciebie. Pragniemy zapraszać Twój pokój do naszych serc, Twoją miłość i mądrość. Pragniemy patrzeć na Ciebie, bo jesteś piękny i pełen chwały, ale też pragniemy tulić się do Ciebie i pragniemy, żebyś Ty nas przygarnął. A wtedy my będziemy dotykać Twoich ran, a one będą nas uzdrawiać. Panie Jezu, niech Twój pokój stąpi do naszych serc. Pomóż nam mieć Ciebie zawsze przed oczami i nie tylko tego miłego, ale tego ukrzyżowanego i zmartwychwstałego i pełnego chwały. Pomóż nam także tulić się do Ciebie i nie wypuszczaj nas z Twojego serca i z Twoich rąk. Prosimy też, żeby Twoje słowo zstąpiło do naszego wnętrza, bo mówisz, musi się wypełnić wszystko, co jest napisane o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Oświeć nasze umysły, abyśmy zrozumieli Pisma. To, co w miłości i prawdzie odnosi się do nas i do naszego czasu, i do naszej przynależności do Ciebie, bo jesteśmy Twoi. I Ty mówisz, tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem.
Wy jesteście świadkami tego. Panie Jezu, Twoja miłość i przebaczenie, to, że uwierzyliśmy w Ciebie, to jest owocem Twojej męki, Twojej śmierci, Twojego zmartwychwstania. Równocześnie nasza przynależność do Ciebie wiąże się z tym, że i Ty w tym świecie jesteś odrzucany i my też jesteśmy, być może będziemy odrzucani. Ale prosimy Cię, żebyś Ty nas nigdy nie odrzucił i prosimy Cię, żebyś Ty nas zawsze przygarniał i żebyśmy zawsze byli w Tobie, z Tobą i przez Ciebie. Także dla tego świata, który tak bardzo potrzebuje świadectwa o Tobie i Twojej miłości, i Twojej mądrości, i prawdy Twojej, i Twojego miłosierdzia. Uczyń nas świadkami tego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niechaj odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Módlmy się.
Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus narodzony z dziewicy Maryi i umęczony na krzyżu jak baranek jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Tu jej piękne oblicze wkroczyło wnet moje życie. Matka Boga żywego podała mi swoją dłoń. Moje stęsknione serce czuło w głębi jej ręce, jak zostawiły ziarno, które rośnie do dziś. Dzięki Ci, Maryjo, za miłość Twą. Dzięki, Matko moja, za światłość Twą. Dzięki, Matko moja. Dzięki Ci, Maryjo, za miłość Twą. Dzięki, Matko moja, za światłość Twą. Dzięki, Matko moja. Piękna świata królowo, dziewico najpokorniejsza, przybytku Ducha Świętego, wskaż mi drogę do nieba. Tyś jest dobrocią samą, Panną nad panami.
W swej miłości matczynej, proszę, módl się za nami. Dzięki Ci, Maryjo, za miłość Twą. Dzięki, Matko moja, za światłość Twą. Dzięki, Matko moja. Dzięki Ci, Maryjo, za miłość Twą. Dzięki, Matko moja, za światłość Twą. Dzięki, Matko moja.